Zapraszam po raz kolejny na podium pana profesora Roberta Flisiaka. Tym razem tytuł prezentacji: Dostęp do terapii przewlekłego zapalenia wątroby typu C w Polsce na tle innych krajów Unii Europejskiej. Bardzo proszę. Mikrofon tutaj? Czy Dziękuję.
Sobie włożę. Proszę Państwa, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że mówi się nam, że Polska nie może oferować najwyższego standardu opieki zdrowotnej, bo, znaczy mówi się, powinno się mówić, ale to jest tak jakby niedopowiedziane, ponieważ nie jesteśmy najbogatszym krajem. No, spróbowałem przyjrzeć się, na ile jest to prawda. Ale zacznijmy od zdefiniowania czegoś, co nazywamy trwałą odpowiedzią wirusologiczną. My w środowisku tak to określamy, Sustained Virologic Response, SVR, czyli trwała odpowiedź wirusologiczna. To jest taki nasz cel najważniejszy w zwalczaniu zakażeń HCV. Jest to chory, u którego po 12 lub 24 tygodniach od zakończenia leczenia nie stwierdza się wiremii. Jakie znaczenie ma ten SVR dla pacjentów? Otóż zmniejsza trzykrotnie śmiertelność z jakichkolwiek przyczyn, zmniejsza czternastokrotnie śmiertelność związaną z chorobami wątroby, czterokrotnie związaną z rakiem wątroby i czternastokrotnie związaną z niewydolnością wątroby. Te informacje